Cześć, witajcie, z tej strony Korni, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale i słuchajcie, mordeczki, jak widzicie, znajdujemy się właśnie na Bedwarsach i dzisiaj będziemy sobie grali z widzem, dokładnie, czyli właśnie Lukas jest jeden z moich widzów, z którym po prostu gram sobie na live'ach, więc jeśli chcesz zagrać ze mną na live'ach, to wbijaj na live'a, podawaj nick i będziemy sobie pikali, no. Więc tak, jak zawsze po prostu są tutaj zbagowani, więc nie zwracajcie na to jakoś specjalnie uwagi. I tak, ja bym poszła w sumie do Green. Dokładnie, no mają nawet spoko obudowane, ale no zaraz zobaczymy, czy to są aż takie koksy. Tam jest jeden MVP, z tego co pamiętam. Dobra. Okej, czekajcie, już tutaj pyk. Kurde, do góry, do góry, do góry. Okej, i tu pyk, pyk, pyk. No nie za mądra strategia. Jakaś... Aha, bo oni nie mają łóżka, czy co? Nie mają, mają, szybko, szybko. Dobra. O nie, o nie, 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 nie. Czy rozklepie? Czy rozklepie? Kurde, 4 HP, 4 HP. Na farcie, na farcie. W ogóle zaraz będzie finał już. O co chodzi? To znaczy praktycznie jest już finał. Ale okej. Ale okej. Czat nie trzeba. Dobra. I tak, spróbuj. Okej, tamta widzę, że już sobie tam pójdzie, ale ona miała mało HP, zobaczymy. No bo ja, że ma... Okej, oni tutaj są. Jeden jest diamentowy, spoko, spoko. Okej, jeden jest diamentowy. Dobra. Okej, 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 okej. <laughs> Dobra. Jeden chce, żebym podeszła. Okej, 1 na 1, spoko, mordą. Spoks.
Kurde, kurde, miał bardzo mało HP. Napisz w komentarzach, ile miał HP. Napisz po prostu czas i ile miał HP. Mi się wydawało, że miał jeden, ale nie będę po prostu tutaj was okłamywała, bo może właśnie mówię źle. Ale okej, niech będzie, niech będzie. Okej, jest jeden różowy. To samy zrobimy coś takiego. P, chat. Prankujemy. Dobra, zapytałam się tutaj mojego kompana, czy prankujemy różowego. Spoko. To napiszę jeszcze frag challenge. Dobra. Zrobimy sobie na nim frag challenge. On jest sam, więc nice, jeden spadł, to był ten Mbip. Aha, to jakiś za frag ban, to nie wiem. To może chat T, N, T, C. To TNT. Nie mogę, czekajcie, coś źle napisałam. P, chat. O, to nie będzie już to TNT challenge. Okej, okej. Ale po prostu wysadzimy na niego masę TNT. Dokładnie, tylko nie możemy po prostu... Okej, wiemy, gdzie jest ten green. Ona, bo to chyba jest ona. Może do nas przyjść. Wow, zabiła tutaj nam Lukasa. Dobra. Okej, gościu, gościu. Dawaj solko, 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 dobra. Co ona chce zrobić? To teraz ona tu idzie. Ale no, nie ma szans. O, gościu, 5M, 5M, dobra. Dobra. Peczat zrzucamy na niego masę TNT. Dobra. Kurde, znowu coś źle napisałam. Dobra, czat, dobra. Okej, ten gościu gdzieś tu jest, bo nie da... Przed chwilą właśnie tutaj Lukas był na M, a go zabił. Mam nadzieję, że to nie jest Cox. To nie jest Cox, ponieważ byłby Lipton. Byłby Lipton, dobra. Okej, więc tu pierwsze TNT. I jeszcze tutaj... A w ogóle możemy sobie kupić Sharpness. O, właśnie Sharpnessik. I tak.
Zbieramy około 20 TNT. Mam jedno. Dobra. Właśnie 20 TNT wybuchniemy na jego łeb. Dobra, zobaczymy, jak on ma obudowane. Czy ma jakoś jak pro czy noob, ale w sumie Lukas go ciągle zabija, więc wątpię, żeby był jakimś koksem. Okej, nie jest to jakiś koks. Okej. Dobra, to podbijam do niego. Ale jeszcze tego challenge'u nie będziemy. Najwyżej nas zabije. Najwyżej nas zabije. <laughs> Dobra, dobra, niech będzie Lukas, niech będzie. Dobra, spoko. O nie, <laughs> o nie, Lukas spadł. Oh no, dobra. Gościu jest tutaj. Ale gościu, ty nie masz szans, wiesz o tym. Okej, on w PvP to średnio. Tak, odłożymy. No. W ogóle skąd on miał ciastko? Dobra. Zostawiamy go. Jeszcze raz go zabijemy sobie. Ale spoko, mordo. No, średnio się bije. Czekajcie. Gościu, ty sobie żyj własnym życiem. Czat. Nie. Dobra. Jakby sobie... Aha, dobra, on... Łop, niszczy przejście, ale gościu, ja tu muszę jeszcze przejść. Gościu, gościu. Dobra, to pyk. Dobra. Dobra, dobra. Mamy 4, więc tak. No, co jest? Okej, czyli... Ło, no. Nice. Ogólnie wiem, o co chodzi w właśnie tym TNT Challenge. Nie, jak to się nazywa? TNT Jump, przepraszam, TNT Jump. Ale jakoś nie miałam okazji właśnie nauczyć się, można powiedzieć. Dobra, czat. Dobra, spróbujemy dać mu fory. Spróbujemy dać mu jakieś tutaj forki. Dzisiejszy odcineczek będzie troszeczkę taki, nie wiem czy długi. Ale no będziemy po prostu go parankować, dokładnie, będziemy go parankować. W ogóle mam tak... On ma chyba trochę lepiej obudowane to łóżko, bo tam widziałam glinę, a prawdopodobnie pod gliną ma wełnę czy coś takiego. Ulala, mam tutaj 13. Kupujemy sobie... Co sobie tu kupimy? Myślę, że protection, pyk, protection i kupimy jeszcze to, pyk i chyba tyle praktycznie, co jeszcze możemy kupić. No, niech będzie, dobra. Mamy na 2 TNT. Wow, coś wyszedł czy jak? A nie, kurde, stracili łóżko, czekajcie. Miał być... Czekajcie.
Miał być TNT Lunch. Kurde, chyba gościu tutaj zapomniał. Chyba tutaj zapomniał. No kurde, no gościu wyszedł, no zobaczcie, no ale w sumie no trochę się nie dziwię, czekajcie, czy on na serio wyszedł? No tak, chyba wyszedł, czekajcie. No nie ma nic, żeby ktoś tam rozwalił, to znaczy jest, ale no wątpię, żeby po prostu Lukas to rozwalił. Dobra. Dobra, więc dobra, więc lecimy z kolejną areneczką. No się mam mordę, co tam wełnę chcesz? Dobra, to masz mordę. Ja tu się zajmę łóżeczkiem. Ja tu się zajmę... Aha, okej, spoko. Ja tu się zajmę łóżeczkiem. My jesteśmy... Halo, kim my jesteśmy? Kim my jesteśmy? My jesteśmy żółtymi, sąsiadujemy z zielonymi. Okej, zieloni to są normalni gracze. Więc spoko. Jeśli chcecie na przykład więcej odcinków z Lukasem, to po prostu dajcie łapkę. Jak będzie, nie wiem, jakaś fajna ilość łapek, to postaram się nagrać kolejny odcinek właśnie oto z tym panem. Dobra. Jeśli oczywiście się Lukas zgodzi. No. Dobra. Pyk, pyk, pyk. Tam widzę, że już tam widziałam, że ktoś już się tam budował. Okej. Myślę, że możemy do nich iść. Okej, oni są już na diamentach, ale nie wiem, czy te diamenty coś im dadzą. Ej, gościu, Lukas, Lukas, uważaj, uważaj, mord, uważaj. Czekaj. Gościu, co ty robisz? Kurde, aha, on spadł. Łojace, łojace, mordo. Mordo, mordin, co to ma być? Jak oni mają ubudowane? Okej, TNT leci, to już praktycznie. Okej, pyk, dziękuję, dziękuję bardzo serdecznie. Mam bardzo mało... Aha, ten zginął. Jeszcze chyba gdzieś jest 1, 3... Tak, to jest, dobra. 2 HP. Wata! Kurde! Picobello, picobello, o to właśnie chodzi, o to właśnie chodzi. Nie no, my z Lukasem to jest team perfecto, dobra. Okej, mamy diamenty, dokładnie, więc w sumie fajna opcja. Widzę, że tam Green coś tam próbowali właśnie iść do Green, więc zobaczymy, zobaczymy. Czy tutaj gra ten gościu, który w poprzedniej arence wyszedł? Niestety, niestety nie gra. Niestety gościu z nami nie gra. Dobra. Kurde, co ja chcę kupić? Teraz kupię sobie firebale. I chyba jakoś za specjalnie nic więcej nie możemy kupić. Dobra. Ja bym proponowała właśnie...
Czekajcie, oni, czerwoni. A, kurde, czerwoni mają łóżka, to spoczko, to spoczko. Tam widzę, pink ich rozwalili. Blue żyją, dobra, to są dwa VIPy, spoko. No, kurde, Lukas, to przez ciebie się zagapiłam, ale dokładnie, no, zostawcie subka, bo przypominam o naszym challenge'u i właśnie do końca roku szkolnego chcemy wbić, uwaga, uwaga, chcemy wbić 1500 subów dokładnie do końca wakacji. 2000, co jest, mordo? Chcesz wełny, czy co? Aha, okej, tutaj widzę, że trochę szybsze przejście. No to spoczko w sumie. I jeśli chcesz właśnie, żeby ten challenge się udał, to oczywiście musisz zostawić suba z łapką i ogółem wszystko musisz zostawić, no. Ja będzie mi wtedy bardzo miło. Pinki, mordo, mordo. Mordo, pinki, pinki tutaj. Dobra, to spróbujemy na tego. Kurde, kurde, na coś tacy dziwni ci pinki. Ale na serio, coś tacy... Nie halo, okej, oni tu idą. Widzę, że Lukas już tam idzie. Z tymi pinkami chyba nie będzie łatwo. Okej, jeden spadł. Okejka. O gościu. O, patyczek wchodzi na rejon, dobra. O, <laughs> zabrałam killa, sorry mordeczko. Okej, dobieram, dobieram. Ło, ale pocisk, ale pocisk. Dobra, nie będziemy tu już gadać o pociskach, tylko zajmiemy się rozgryweczką. Dobra. Okej, oni tu już są. Shit, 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 dobra. Podbijemy się szybko do góry. Coś, mordo, nie pykło. Mordo, coś nie pykło ci tutaj. Okej, okej, lagi, lagi. Kurde. Ej, na serio, oni są mega dziwni, szczególnie ten gościu, nie wiem. Napiszcie w komentarzu, co sądzicie, czy gościu ma cheaty, czy nie. Bo przyznam, klepał się troszkę dziwnie. Dobra, Lukas ich wszystkich tutaj poskromił. Jakiś typ uciekł z areny. I tak, rozwalimy pink i robimy na kimś właśnie pranka. Nie wiem na kim. Okej, ostrze miecza superancko. Nie wiem tutaj na kim zrobimy. Ktoś spadł? No, jeden spadł.
Dobra, o kurde, trochę na farcie, trochę na farcie. Szybko kupimy koksa. O nie, gościu tu już leci, gościu tu już leci, dobra. Szybko do góry. W ogóle on spadł. Ej, na serio, ten ping to jest jakiś... Okej, on się skapnął, podbuduję się trochę tak. Dobra, czemu oni mają? Tak fajnie byłoby zobaczyć, czemu oni mają budowane. Co? O co chodzi? O co chodzi? Ej, teraz pytanie, czy to był lag, czy on coś włączył, gościu? Bo tak wydawało mi się, że ci Redzi to też są jakieś tam prosy. A rozwalili ich, no trochę dziwnie. Dobra, ale tu Lukas bija na rejon i jest gitara, i jest gitarka, dobra. Dobra, ale na serio, teraz idziemy tak, defensywa. Fest defensywa, defensywa. Dobra, kupimy koksy i wbijamy do nich z koksami, ponieważ troszeczkę, czekajcie, pyk, pyk, dobra. Mogą nam troszeczkę obić. Najsik, dobra. Dobra. GG, GG. Dobra, teraz myślę, że pójdzie łatwo. Chociaż kto wie, może te pinki to są jakieś, nie wiem. O kurde, jakie pociski tutaj lecą, jakie pociski. Przypominam, że to się wszystko nagrywa. To się wszystko nagrywa, dobra. Dobra, lecimy do nich. Napiszę. To się wszystko nagrywa na XD, dobra. Teraz ciekawe, czy ogarną. <laughs> Dobra. Dobra, zobaczymy. Gościu pisze, że też nagrywam. Okej. Dobra, rozklepujemy, rozklepujemy, rozklepujemy. Dobra. Dobra, mordy. Nie ma ciebie, dobra. Dobra. TNT Challenge. Zostali szarzy, który jest sam. Dobra. Więc zakupiłem TNT. Okejka, okejka.
Dobra, to zobaczymy w końcu, co na niej zrobimy. Oj, o kurde. O kurde, peczat ma dobrze obudowane. Ma dobrze obudowane, dobra. Ja mam jedno TNT. Dobra, to czekajcie. XD. Dobra. I tak, ile mam? 10, dobra. Mam 3 TNT, dobra. A miałem 15 golda. Tak. Okej, ło, kurde, widzę, że tu Lukas perfecto speed bridging. O Jezu, no tak. <laughs> O kurde, ej. Na serio, on tak fest nie ogarnia. Fest gościu nie ogarnia. Dobra. <laughs> Co się dzieje? O, ogarnął, ogarnął, gościu <laughs> ogarnął. Dobra, łapą go jedziemy. Dobra, czekajcie. Zniszczę budowę. Dobra, i klepiemy tu kurde go łapencją, łapencją. Dobra, mordeczki, więc my już tutaj jesteśmy. I tak, próbowaliśmy go bić łapką, co średnio wyszło. Peczat niszczymy. Dobra, zniszczymy go. O Jezu, co się stało? Nice, dobra, stracił łóżeczko. Gościu stracił łóżeczko. Dobra. I tak. Łapą go. Dobra. Spróbujemy go zabić łapką, dokładnie. Wcześniej też próbowaliśmy, ale troszeczkę się nie udało. Kurde, w ogóle długa, długa droga do niego. Długa droga do ciebie, gościu, długa droga, dobra. Okej, Lukas gada, że kampi spoczku. Okej, za 3 minuty eksplozja łóżeczek. Więc musimy się pospieszyć troszeczkę. Okej. Okej. Hop, dobra. I tu mamy nasze piękne przejście. O Jezu. O Boże, przecież... Dobra, nie skomentuję tego. Gościu, wiesz, że ty fireball i ciebie nie ma. Dobra, spróbujemy to jakoś zrobić. Czy mamy tu jakieś... Nie, nie mamy. Dobra, pozbieram fireballa.
Na górze. Na górze, mordo. Kurde, coś buchło, coś buchło. Dobra, on tam się kampi, dobra. Wiecie co? Z łapy go jedziemy, z łapy go jedziemy. I spróbujemy go wylaminować. Dobra. Okej, okej, łapę, łapa, łapa, łapa. Dobra. Dobra, nie ma go, nie ma go. Nice, nice. GG. GG. Teraz słuchajcie, mordeczki, bardzo wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się on spodoba. Jeśli chcecie więcej odcineczków z Lukasem, to bijecie łapki w górę, a my się widzimy w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, na razie, no i pa pa!